Siema sztuka, grany teatr, grany rap, grana muzyka. Elo dobry beat, elo nawijam ciągle rymy. Siema rap, dobra muzyka, siema bity i teksty. Elo na tych bitach, siema rap, dobra muzyka. Elo, gdy robię ten rap, ciągle tu jestem. Czarne Białostockie, nasze miasto, ciągle bity, wersy. Elo nowy numer, siema rap i dobra muzyka. Elo na tych bitach, siema rap, nawijam ciągle, siema. Dobry rap, kawałek i teksty. Elo na tych bitach, siema rap, dobra muzyka. Siema bity i kawałek, siema rap, dobre wersety. Elo na tych bitach, siema rap, będzie rapować. Marusz i rapuje, siema wjeżdża w szesnastki. Nielegalu ciągle, nielegalu forma, nielegalny rap. To nieprawda, rap nie jest nielegalny, rap nie jest. Rap jest nasz polski ukochany, nie jest. To nielegal znaczy jeszcze płyta pomału. Pracuję na nie, to nie jest nielegalny hip-hop, nigdy nie był, nie jest nielegalny hip-hop, tylko z naszego życia, miasta zawsze te bity siema, to jest tak pasi. Rapuję o tym życiu pięknych dziewczyn i Polkom na plaży, tak to jest. To jest piękne, to jest tak, lato, morze i oceany, woda, jezioro to lato piękne, tak jeszcze parę, 2 tygodnie, 3 i więcej, popatrz i będzie już tak, jesień, zobacz, Polska będzie, jesień, zobacz, jesień będzie. Na tych bitach ciągle rapuję, robię te bity, elo Maru znowu, zarapuję teksty, siem, wyrapuję wokal, elo mamy, yo i teksty, elo na tych bitach siema rap, dobra muzyka, elo. Gdy rapuję i wersety, elo wjeżdża raper po 5 kawałki dziennie, 5 nowych numer, siema i takty, elo. Na bitach, siema raper, dobre wersy, elo tu jestem. Na tych bitach siema, dobry rap, muzykę stale, dobry rap na nielegalu, dobry rap, wersety stale, elo. Mamy nowy numer, siema, wjeżdża raper i klasyka podziemia, klasyka ulica, flow Bogu, zawsze całe serce, byśmy się dekalog rodzinie, nasze numery, teksty, numer tekstów, bo kocham i dziękuję za tworzenie od Boga naszego pierwszego rogu, naszego kochanego pisać dekalog rodzinie, wszystkim wam siema, tworzę, leci dobry rap i przekaz kochanym dekalogu nasze. A się przekazał o rodzinie mamy Doroci, tak o tacy drugą wujku Czesławie, tak o naszym wujku chrzestnym, to wujka Czesława, wujku chrzestnym, tak o Marysi, nasze rodziny, wszystkim teksty, tak wujka Grzegorza, Bożej Marci, mojej siostrze Lanas, wszystkim wujkowi zimy to ojciec Krzysztofa, naszej rodzinie, wszystkim wam te wersy ciągle robię, ciągle będzie, tak na rapie ciągle, stopa werbel, stopa rap muzykę, stopa hip-hop i wersety, elo na bitach siema rap, dobra muzyka, elo na tych tekstach, elo no to siema, dobre bity, dobry rap, dobra muzyka, siema, tu jestem tak, miasto Czarne Białostockie jestem i serca kocham tak, jak są piękne niewiasty, piękne niewiasty, piękne niewiasty, tak jesteście dziewczyny, aniołki, siema, ty jesteś spokojna, szalona, czy tak jak PZ rapował Lasko, Strak Tabasko, non stop spokojna jesteście, Szalona aniele, tak wiele ciebie bym zrobił, podryw to dobry pomysł na nasz wieczór, twój zapach, mój zapach, nasz zapach, nasz zapach, nasz zapach unosi się w powietrzu, nasz zapach unosi się w powietrzu, spokojna, nie szalona, miła, tak uprzejma i tak do życia, tak chcesz iść razem, pomóc, tak, nie spotkałem cię nigdy, tak kocham to życie, kocham te wersy, więc je nawijam, kocham, rapuję, o czym ludzie, wszystkim dobre bity, o uczenia i o szkołach, klasyka, kupili się książki, zeszyty, podręczniki, tak, to idziecie do szkoły, plecak pełne, muza wciąż, muza rap z wami ciągle, tworzę to ją, na bitach to rap, ciągle bity i wersety, siema raper, dobra muza, siema bity i teksty, elo na tych bitach, siema raper i muzyka, elo, nasze numery i teksty, dobre bity, dobry rap, siema i się robi, na tych bitach się tu tworzy, na bitach ciągle rap, na bitach ciągle Marusz, zawsze tak będzie ten rap, dobre bity i numer, elo na tych bitach siema dobry numer i wersy, siema dobry rap, klasyka, numery i teksty, elo Mariusz rapuje teksty, siema dobry numer, siema bity i wersy, elo na tych bitach siema rap, dobra muzyka, siema bity. Elo na tych traku siema, na tych bitach leci ten białostocki nasz wers, leci tak studio, wytwórnia, żeby mieć nasze prace, rzemiosła i wena, ciągle rap, bity i kawałki, elo Marusz, elo bity, siema, tak ze sklepu, to jest T-Mobile salonu, jest Motorola G9 na Androidzie, 11 tak to zdjęcia, 5 aparatów cyfrowych, super teledyski, hip-hopowe, szóstą kamerą cyfrową, super nagrywanie, 5000 bateria, najlepszy telefon Motorola, Motorola przez M, Motorola, Motorola, tak to jest, telefon na G, na Androidzie 9 to jest, dziewiątka była dziesiątka, teraz 11 jest Android Motorola G 9 na Androidzie, 11 i teksty, ciągle rapuję i tworzę wersy, elo, będzie dobry numer i styl. Siema, dobry numer, więc nawijam, to jest to. Na bitach siema, dobry numer, elo, więcej jeszcze, będzie ten beat. Elo, jesteśmy. Na bitach siema, dobry numer i wersety, siema rap, dobre bity, siema teksty i numer. Elo, wjeżdża rap podziemia, siema bity, nowy numer, siema tak to podziemia. Wjeżdża polski klasyka, ulica i yo. Siema, jestem Marusz i witam ciągle stąd, witam ciągle stąd. Siema dla naszych znajomych, siema tym rapem, ciągle to robię. Siema tym hip-hopem robię tak na wikę elo. Siema na tych bitach, siema Marusz i wokale. Ma bit dobry rap, siema i numery, siema dobry rap kawałek, siema bity i werset. Elo dobry rap, elo bity i numery, siema dobry rap i będzie nowe wersety, siema rap, dobra muzyka, dobry hip-hop i teksty. Elo, wjeżdża rap podziemia, życie, piękne chwile, momenty, życia tak znajomym, dobre i rodzinie i kościele, zawsze tak nawinę, nawinę kościela, Radio Maria dotrwam, tak nawinę i rapuję. Hip-hop dla proboszczów, wszystkich parafianko, dla klasztorów męskich, żeńskich, dla was ten rap. Siema nowy numer, siema bity ten track.
Elo na flow, elo na yo, dobre bity, elo będzie, nowy numer 100. Na bitach siema raper, na tych bitach siema Mariusz, siema. I zawsze będę tak nawijał, wjeżdża polski klasyk, wierzę to sercem, wierzę, tak jest całe życie sercu, nawinę wersy, we sercu tak całe życie wersy i ten rap, ciągle bity elo, dobry numer i rap. Na bitach ciągle, siema tu to robię, na bitach to robię, siema Marusz i się rapuje. Na bitach dobry numer, siema rap, dobra klasyka. Na bitach elo, Marusz znowu zarapuje. Na bitach siema rap, dobra muzyka i bity. Elo, nowy rap się tu tworzy. Na bitach zarapuje, wjeżdża chłopak. Konkretny bas, konkretny rap i hip-hop, konkretne wersy ciągle w życiu, nawinę teksty. Elo, pracuję naszego rapu, jestem z nielegali, nielegali, tak pracuję. Wydać płytę i tak to jest nasze to. Tak jak piękne to jest piękne. Rzeźba piękne to są. Nawet do potem będzie grudzień, teraz mamy wrzesień i październik, potem listopad, grudzień i tak, Boże Narodzenie kochane nasze, święta kochane, tak potem Wielkanoc będzie, tak nasza kochana choinka. To kochane, będę o tym tworzył rap i są choinka są. Nasze kochane, Bóg się narodził w stajence i była obok Matka Boska, nasza kochana Matka Boska i Pan Jezus, tak nasz Pan Jezus to tak urodził się mały w stajence, była Matka Boska i święty Józef zawsze, tak serca kocham, naszą wiarę nasz wszystkich, kocham i ślę, przesyłam to wersy, przesyłam utwór tekst, bo nasz wierzy zawsze i naszym 12 apostolskim ludziom jest ten rap i nawika. Elo Maru znowu zarapuje, to tworzy. Elo na tych bitach siema rap, dobra muzyka, siema bity. Elo rap gadane, siema bity, dobry numer, elo flow i ja, jak to zawsze będzie ten wers. Elo na bitach siema, dobry numer i poleci dobry rap. Na bitach zawsze to się zrobi, dobre bity, dobry rap, siema miłość i wersy. Elo, chłopak, pracowite wersy, pracowite wersy, ciągle zawsze są pracowitych wersów zawsze hip-hopem i nawika. Elo, super, słucham, kocham to życie serca, naszemu Bogu zawsze wersy i nawinę teksty. Elo na bitach siema rap, dobra muzyka, siema bity, klasyka, nowy numer i podziemia. Dobry bit, dobry rap, elo posłuchajcie, rzucę to pod wieczór, będziecie mieli te kawałki na ten dzień to. Na ten dzień, na ten dzień to wiesz, jest 3 września. Dobre rymy, dobry rap i muzyka, elo wszystkim dobre rymy. Siema i nawika, dobry klasyka, elo. Na bitach to dobry rap i muzyka, siema to jest to. Na rap muzykę, na rap pasji, teksty, siema na wolnym, podkład, teksty i bity.
Elo, dobry rap, muzyka i wersety. Siema, dobry numer, elo. Na tych bitach będzie elo, dobry rap, kawałek i teksty. Elo na bitach, siema rap, dobra muzyka, elo beat. Elo, mam te flow, mam to bity, to jest to. Na bitach siema rap, dobra muzyka i teksty. Nowe numery, teksty, nowe numery i rapuję. Siema dobry hip-hop, dobry wers i rapuję. Rapuję to DJ, rapuje ten rap, rapuje hip-hopowy skład nasz wychowa, bo się całe życie ja będzie i nawijam, to mój Mariusz Buri, buraczek czerwony, nawika i poleci. Elo, siema tak o naszej ojczyźnie serca, tak patriotyzmie naszym Solidarności. To pierwsza rocznica cudu nad Wisłą, to 82. rocznica, to jest drugiej wojny światowej. Tak nasz kanał spokój zawsze w sercu noszę i nawijam to. Tak jedności nas wszystkich zawsze jedności całe życie jesteśmy wszyscy ludzie jedni raz. Wszyscy my razem do nas, do siebie, ludzie jedność zawsze. Razem jest w naszych sercach i wers robię ten. Na bitach siema dobry numer, dobry rap. Elo, na bitach siema Maruś i ten track. Elo, dobry rap, dobre wersety. Siema na bitach, siema rap i wersety. Elo na numer, siema rap, dobra muzyka. Elo, bity, to kawałek serca. Na bitach siema rap, dobra muzyka i teksty. Elo, mam to rap i muzykę. Siema wszystkim dobre numery to są. Siema, gdy rapuję i tworzy się to wciąż. Rapuję, hip-hopuję, nawijam, to układanka, puzzle i to życie. Kochane wersy, wszystko serca noszę te wersy. Bit dobry rap, Bogu zawsze, nasz pierwszy kolog rodzinie wszystkim. Nawijam, mamy do tacie Henryku, tak o chrzestnym, dla wujka chrzestnego, dla Czesława, tak i dla wujka chrzestnego, dla wujka Czesława, tak dla wujka naszego, to ten wujek chrzestny, Czesław, tak, wujek Czesław chrzestny, tak, to o Marysi, wujku Grzegorzu, Brze Marcin, siostrze Lana, wszystkich tak, dla wujka Ziemowita, Krzysztofa, naszej rodzinie. Wszystkie te wersy, elo się nawija, elo się rapuje, elo się tworzy, dobre bity, to się robi, na tych bitach, elo mam dobre bity, nowy numer, siema to tak, na bitach siema rap, dobra muzyka i teksty, elo, właśnie to się robi wszędzie, dobra muzyka, dobry rap, dobre kawałki, elo. Na bitach się tu robi, na bitach się tworzy dobry rap i muzyka. Elo, mam ten numer i nawika. Siema nawijam, składam beat i rymy. Siema gdy się robi, beat i nawika. Siema dobry kawałek, elo wszystkim to się robi. Nawijam ten rap, nawijam i się robi. Rapuję ciągle wersy, pracuję tym rapem, hip-hopem, zawsze będzie to skill. Siema scena nielegal, siema freestyle będzie zawsze życiu. Od małego do teraz pełnoletności jestem 18-latek całe życie. Z numer i wersów, tak. Ciągle składam w życiu, tak na czterem okolicy i 401 rocznica Solidarności, Solidarność mamy w sercu wszystkim, dla Prawo Sprawiedliwość dba o nasze życie, wszystkim dba i ludziom wszystkim dba nasze lepsze życie da. To jest kochane wspaniałe chwile, momenty, ten wersy, ciągle nawijam, rapuję. Tworzę bity, na nielegalu tworzę i rapuję. Siema dobry numer, siema bit i kawałek, elo.
To jest to na numer, siema beat, siema dobry rap numer, elo, wersy, rap to robię. Na bitach, siema to ja, na tym rapie ciągle będzie dobry wers tak. Na rapowo muza, beat i kawałek, siema. Ciągle tak robię stale, stale rapowy hip-hop, stale rapowy. Nasz hip-hop się rapuje, zawsze rapuje, hip-hopuje, rymuje i flow, siema beat, dobre numery, elo właśnie to jest to. Na bitach siema, sekunda i flow, elo, mamy ten numer wciąż. Siema beat, siema i składam wiesz, nie jaram, nigdy nie chcę jarać, nie chcę nigdy jarać, nie jaram nigdy żadnych alkoholi, nie piję, nie piję, nie piję alkohol, nie jaram. Żadnych te substancji w życiu niepotrzebne, substancje, żadne dragi w życiu nie trzeba, nie trzeba po to sięgać, nigdy nie sięgałem, nie sięgam po to, nigdy nie sięgam, bo wiem to chwilę najważniejszy skarb w życiu bardzo ważne, cenne, w życiu najważniejsze Bóg kochany, zawsze Bóg nawet w życiu, tak, bo zawsze w życiu naszym bardzo ważne, ważne, najważniejszy, tak, Bóg nasz skarb święty, wiem, bardzo ważny skarb, w życiu najważniejszy, wiem bardzo, no jak najważniejszy, zawsze tak Bóg pisze się dekalogu nasze cenne życie i o tym jest nasz wersy, wersy, rap, hip-hop piszą się dekalogu, rodzinie wersów, mamy do rodziny wujku chrzestną, Marysiu wujku, do wujka chrzestnego, Czesławowi, tak, do chrzestnej i Marysi, tak i jest, i la wujka Grzegorza, cioci Boże Marci, mojej siostrze, la wujka, Ziemowita, Krzysztofa, naszej rodziny Zanyska, bo idę i jest, jestem bez żadnych substancji, jestem, ja wiem, cieszy życie, feromony, to zdrowie i wersy, feromony, dziękuję Bogu, chwile, tak nasze momenty i Bogiem zawsze rozmawiam, modlę się, poprzez cztery części różańca i koronkę do miłosierdzia Bożego, jestem wersją, nawijam ciągle bity, elo, mam ten rap, siema, dobry numer, siema, bity kawałek, elo, nawijam ciągle bity numery, elo, dobry rap, siema, bity i wersety, elo, na bitach, siema, dobry rap składam, elo i więcej robię go tak, ciągle będę rapować, ciągle będę nawijał i tworzył, tworzył rap, tworzył hip-hop, siema sekundy bity, elo, nawijam ciągle, siema, nowy rap, bity kawałek, elo, wszystkim siema, nawijam stale, dobre kawałki, dobre bity, elo, mam je wciąż na wersy, siema. Dobry rap i dobry numer, siema wszystkim, tak się rapuje, nawija, stale się nawija, stale się rapuje zawsze, elo. Na bitach się tworzy, na bitach się rapuje, na bitach się tworzy zawsze, elo. Mamy nowy numer, siema wszystkim, dobry wersy, siema raper i młodzieńca życia, siema Mariusz i Maniek mówią o mnie Cygan Buri zawsze, tak robię rap, rap sportu, serca, żyjemy tak na sport, tak jak koszykówka, piłka nożna, dobre wersy, dobry rap i bity, elo, na bitach siema rap i nowe wersy, elo. Na bitach to się robi, na bitach się tworzy, rapuje i robi. Na tych bitach siema rap, siema, nowy numer to jest to. Na bitach siema rap, dobra muzyka, siema kliki, muzyki, hip-hopem klika to.
Sport i pasja, ludzie i są bloki, bloki i podwórka. Zawsze wam nawinę, zarapuję wersy, siema. Poczekać na podkład i wersy, teksty rap, teksty bity ciągle, elo, nowy numer zawsze. W formie dobre bity, dobry rap i muzyka. Elo, na rap, ciągle numery, siema wszystkim nowe numery. Gdy się robi rap i rymuje, gdy tworzy się, ma zajawkę, rób ją, rób ją, róbcie, jesteście w klasie. Macie swoje zeszyty, rapujcie, twórzcie, róbcie hip-hop z pasji, wersy, elo. Na bitach tworzę, przekazuję wam te rap, gdy rapuję i nowy numer. Siema rapuję, nowy numer i się tworzy. Siema na wokalu, siema rap, dobre numery. Elo, bity, rap i wersy, elo, wersy, mam ten numer. Siema na bitach, siema rap, dobry wers. Elo, zawsze to będzie ten tekst. Elo, nowy numer, siema rap, dobra muzyka. Elo, wersy, rap, klika, kliki to znaczy, są ludzie znaki, kliki to są klatki, to ludzie, klatki to są, to klatki, to nie klatki, to nie klatki, nie klatki, to wiecie, to znaczy, pas to nie klika, tylko właśnie znajomi i nie obrażam nikogo, kliki nie ma, nie ma kliki, nie ma, nie ma kliki, tylko są ludzie, znają i nie tych słów takich, nie, tam nie używam, jak coś nie mówią, nie używam, nie oceniam, nikogo rapuję. Na bitach siema, dobry numer to dla bloku, podwórek po ludziom, wszystkim tak znajomym, elo Mariusz rapuje, siema ludziom wszystkim, siema nowy kawałek, elo tu jestem, na bitach siema, dobry rap stale, dobry rap, zawsze na nielegalu, nielegal, podziemia, słupno, wytwórnia i studio, na tych bitach zawsze, elo to ja, na tych bitach siema, Mariusz znowu zrapuje wam, siema. Dobry bit i kawałek, elo, beat, nowy numer, siema, rapuję stale. Pracuję, nawika, dobry rap, skille i wersy. Wersy, skille, dobry wena ciągle, elo, na tym bitach tworzę. Rapuję życia, rapuję teksty, teksty rymowane są, rapowane, chwile, momenty, granie. Dobry beat naszego nielegalu, nielegale flow, nielegalu, bity, dobry rap. Elo, witam, siema, nawijam, dobry rap stale. Na tych bitach zawsze tak będzie. Naszego nurtu, dobry wers, nurtu, nurtu, muzy, hip-hop i te. Szanuję ludzi, kocham, to się dla mnie brać, mi wszyscy ludzie, obchodzicie mnie i te wersy. Bloki są podwórka, są domy, jednorodzinne wersy. Siema, dobry numer, elo, bity i kawałek. Elo, na tych bitach siema numer i wersy. Elo, nawija rap, Mariusz i teksty, siema. Gdy się robi teksty, gdy rapuję.
O tym się tworzy. Na bitach siema, dobry rap i nowy numer. Siema, gdy rapuje się to tworzy. Elo, wersy, elo to ja. Na bitach Mariusz zawsze zarapuję wam. Na bitach siema tworzy się, rapuje wszystkim ludziom. Są szkoły i klasy znajomi. Dużo osób, 30 klas, uczniów i uczennice. Idziecie, to jest pasowanie na ucznia. Szkoła wszystkiej pasji, zasady to w życiu. Kochane nosimy w sercu zasady, beat, dobry rap. Siema nowy numer, siema beat i ten track. Elo zawsze Mariusz nawinie ten rap ciągle, siema. Nawinę to zwrotę elo. Na tych bitach elo mamy, na tych bitach się rapuje, na tych bitach tworzy kawałek. Elo Mariusz znowu zarapuje wami teksty. Elo na bitach siema rap, dobra muzyka, siema kawałek wersy, siema liryka, siema nowy beat i wersy. Elo mamy kawałek i teksty. Elo bity, rap i muza. Siema, gdy się robi te zwrotki. Siema nowy numer, tworzy się rap. Siema bity i takt. Takty na tych bitach, takty dobry wers. Na tych bitach to jest to. Siema przekazuję numer, siema rapuję wszystkim. Nowe kawałki rapowe, hip-hopowe wszystkim ogrodniczek, wszystkim mieszkańcom, co mieszkacie w waszej miejscowości dla wsi kocham serca. Ślę tą miłością, nawijam dobry beat o ludziach wszystkim. Taki sklep T-Mobile Motorola. Tak to jest 5 aparatów cyfrowych, teledyski super, szóstą kamerę cyfrową Motorola G9 na Androidzie, 11 smartfona, komórce komórkowym, telefonie jest 5000 bateria, super 5 aparaty cyfrowe, teledyski super robię, szóstą kamerą cyfrową, super, najlepsza ta Motorola G9 Android 11 smartfona, komórce komórkowym, telefonie i super T-Mobile'u, tak super najlepsze te komórki są ekstra Motorola G9 Android 11 smartfona, super, najlepsze działanie techniczne technologii zawsze, super jak najlepsze jest głośnik JBL czerwony, włączony, podłączony jest, ładuje się kabel z czerwonym kablem do tego, podłączony jest z tyłu kabel czarny, srebrny kolor, czarny kolor i czerwony kolorem kable od USB, łączenie z tyłu do głośnika JBL, super przewijany, głośnik super przewijany, utwory rapowane, są razem 4 głośniki, tak, super grany rap, muzyka, teksty na lepsze sprzęty polskie, tak ze sklepu robione, te leci, nawijany hip-hop, nawijam wam wszystkim, rapuję.